Są chętni, mają dużo zapału i entuzjazmu, który pozwoli im pogłębiać swoją wiedzę i rozwijać zainteresowania. Zagórzański Uniwersytet Trzeciego Wieku rozpoczął swoją działalność.
Myślę, że jest bardzo potrzebny, żeby właśnie tak ożywić to nasze społeczeństwo starszych, no i żeby, żeby coś wprowadzić nowego do tego życia, żeby nie było takie monotonne, że ciągle to samo, tylko jakaś iskierka z zewnątrz.
Tak jak przystało podczas każdej studenckiej inauguracji, nie mogło zabraknąć Gaudeamus
Viva l'Accademia, viva professores, viva l'Accademia.
i wykładu. Ten wygłosił profesor Krzysztof Surówka z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie.
Ja jestem z urodzenia mszaniakiem i zresztą na każdej, na każdym spotkaniu, kiedy jestem na konferencjach, to podkreślam, więc no, nie mogłem odmówić. A ponieważ akurat w tej kadencji pełnię funkcję prorektora do spraw studentów i kształcenia, do spraw kształcenia i studentów, no to jak najbardziej popieram tą inicjatywę, bo ona sprzyja no, podnoszeniu też jakości kształcenia, widzenia świata przez te osoby, które, które tutaj przychodzą.
Zagórzański Uniwersytet Trzeciego Wieku powstał z inicjatywy Towarzystwa Ziemi Mszańskiej, której prezes, choć czynnie uczestniczy w życiu społecznym, to wcale nie twierdzi, że bycie studentem trzeciego wieku z niego musi wykluczać.
Otrzymaliśmy niezbędną pomoc w tworzeniu tegoż uniwersytetu. Dziękuję bardzo.
Teraz studenci będą musieli zakasać rękawy i mocno wziąć się do pracy. Z jednej strony czeka ich ciekawa przygoda, na którą pewnie liczą, z drugiej będą mogli skosztować wiedzy, której łaknęli, ale z racji wypełnianych chociażby przez siebie zawodowych obowiązków i poświęcenia dla innych nie byli w stanie tej wiedzy poszerzać. Zagórzański Uniwersytet Trzeciego Wieku jest jednym z pięćdziesięciu w Małopolsce czynnie działających uniwersytetów. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.